Tak jak wódka za darmo, to się pije do tego.
Taki jakby turyst.
Pamiątkowa trasa.
Tutaj trzeba ratować skład przecież przed kasacją.
Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Tego. Stać na razie.
Oj, oj, oj. No wiem.
No i daje na maksa 55.
A tu pulpit jest tak samo jak w 105, wszystko tak samo.
Tu pulpit masz już ze 105, poprzedni był żabowy typowo.
A typowo żabowy to jakie były?
Wiesz co, ciężko go opisać. Jak sobie rzucisz okiem na tramwar, tramwar.republika.pl,
To tam będzie.
to tam będziesz miał, jak wyglądał stary pulpit. Tego się nie da opisać.
To może ja tutaj wysiądę, to się przerzucę na tamtą trzynastkę.
Tylko nie wbiegnij mu pod wóz.
Dobrze.
A możesz wyjść tamtymi drzwiami, bo jak ja te zamknąłem, to już nie chcę ich otwierać.
Tak, trzeba się przyciskać tego.
No się strasznie długo zamykają.
Dobra, to ale potem jest wszystko czas wymiany pasażerów później. Brakuje tych paru sekund na światłach czasami, no. Ja mówię, kręcę linie tramwajowe w Polsce, w Czechach, w Niemczech, w Szwajcarii, to tak jak w Warszawie proporcja jazdy do stania, to chyba w żadnym innym mieście nie zauważyłem.
Znaczy, że dużo?
Tak, no. Trasa ma przebieg na przykład godzinę, ale po wycięciu przystanków to jest tam 40 minut albo 35. No, czyli tyle się traci na światłach na tego, no.
Ale to wszystko jest wina jednego pana, inżyniera ruchu.
Wszystko wina jakiego Galasa pewnie.
Z którym prowadzę prywatną wojnę jako stowarzyszenie.
W ramach Siskomu czy tego? Czy czego?
Nie, w ramach DOPR-u.
A to nie wiem tego.
Drogowe Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe.
Aha. Nie, to z Galasem to jest sprawa, no tragedia wprost uważam.
Na Krzycholandii jest opisana cała sprawa, u nas na stronie DOPR jest opisana cała sprawa.
Ja mówię, przecież
Są dwie kielnie na rondzie Starzyńskiego, jadąc od zoo. Na przystanku i dla samochodów. Przecież to jest głupie.
no, to niezgodne w ogóle z przepisami. Mieć dwa razy podporządkowanie dla i jednocześnie tego.
No więc...
Ale ja mówię, to samo Łopuszańska, Aleja Krakowska. Tam się korkuje przez samochody albo ciężarowe światła i tego. Albo wyrzucić lewoskręt przede wszystkim dla tych ciężarowych, no. Oddzielnie. Nie, pan Galas to jest niereformowalny.
To jest... Wie pan, co on mi nie odpisał na to pismo? Że posiadanie dwóch takich... dwóch kielni powoduje, że kierowcy uważają. No może...
Tylko że żaden nie ma pierwszeństwa w tym momencie.
Jak zajrzy pan na stronę dopr.org.pl, to tam jest odpowiedź na to pismo, bo ja ją umieściłem jako informację publiczną, tak?
Nie, ja uważam, że pana Galasa to już dawno powinno się wywalić z roboty, bo...
Jak to mówią w pewnym kabarecie, jego nie można wywalić. Jego trzeba wypierdolić w trybie natychmiastowym.
Ale wszyscy się zastanawiają, kto go trzyma.
Ale poczeka pan, bo za chwilę spływa do nas organizacja ruchu, którą zatwierdził na rondzie Starzyńskiego, gdzie zdjął kielnię. Jeśli to do nas wpłynie, to my chcemy złożyć doniesienie do prokuratury o popełnienie przestępstwa, bo to jest nieprzestrzeganie tej ustawy 220 mówiącej o znakach i sygnałach drogowych.
Bo tak trzeba było. Przekroczenie uprawnień swoich po prostu. No, oczywiście.
Zrobił coś, co jest niezgodne z przepisami obowiązującymi obecnie w Polsce.
Sami tak. Tak. Nie, tutaj to akurat chyba pan ma rację, bo ja rozumiem, że trudno uprzywilejować tramwaj na przykład tutaj na tych skrzyżowaniach w centrum, no bo tu nie ma szans.
On tu jest uprzywilejowane troszkę.
Proszę?
Troszkę jest uprzywilejowane. Leży się...
Tak, ale chodzi o to, że wiadomo, że się nie da więcej zrobić, ale tam wszędzie, gdzie tak jak no przecież to, co jest na tym, na Obozowej, z tym pomysłem, z tą śluzą, no to jest tragedia wprost.
Śluza to jest jakieś po prostu fatalne nieporozumienie. Męczy nas po zatrzymaniu, robi się tam kocioł,
Tak.
bo stoimy na światłach dwa razy.
A wystarczyłoby po prostu zrobić czerwony dla samochodów przed przystankiem i koniec.
Nie tego.
Nierealizowane.
Tak. Ja mówię to samo teraz na placu Narutowicza, jadąc od Okęcia, światło dla tramwaju, które trzyma tramwaj nie wiadomo po co, jak w tej chwili nie ma wyjazdów już z placu Narutowicza.
No nie ma.
No, nie ma. I druga sprawa, że tramwaj później po ruszeniu dostaje od razu wpada na czerwone światło przy Niemcewicza. Czy tam kompletnie porozumienie.
Takich miejsc w Warszawie jest tak dużo. Tylko ja powiem panu szczerze, że przestałem walczyć tutaj dla tramwajów i z tramwajami, bo to jest też walka z tramwajem. Ja tu pracuję, ja chcę tu pracować i mieć pracę. Więc sobie odpuściłem. Robię to, co mogę, na ile mogę na razie. Jak znajdę lepszą pracę albo to stowarzyszenie zacznie przynosić zarobki, to ja wtedy zacznę swoją jakąś tam małą prywatną wojenkę. Rosjanie go zażądali i on miał tam stać. On był zlikwidowany.
Aha.
Jego podczas remontu zlikwidowano. Ja rozumiem, że trzeba mieć zdjęcie, ale też
Metraż, tak.
poprawkę na moją pracę. Przyszedłem tu pojeździć z dnia wolnego i chciałem go spokojnie przejeździć.
Bez malowania figurek przekreślonych na tym, na tramwaju.
Na wagonie, nie? Była tu taka dziewczyna. 3 miesiące miała 6 trupów. Czy w ciągu roku jakoś tak. Odeszła stąd i poszła do drogówki.
Nie wytrzymała, tak.
<laughs> Jak ona przyjeżdża do naszej kolizji, to rzadko kiedy motorowy się wybroni. <laughs>
Ale gdzie do drogówki?
Do WRD w Warszawie.
Do WRD? Moja małżonka w WRD pracuje. Ja mogę mieć trupa, ale nie mogę mieć żywego, rannego człowieka.
Dobra, dobra, no na razie.
No ja właśnie się napatrzyłem trochę, po pogotowiu została mi... Znaczy ja zawsze lubiłem udzielać pomocy innym, tak? Jeśli się tylko dało.
Nie no, ja już pchałem 2 razy tramwaj, także tego no.
Ja kijem od zwrotnic spychałem spod izolatora.
Nie no, myśmy byli też 12 lat temu na imprezie w Bydgoszczy. Stanął, wjechał na tor Herbrantem z lirą, a to się okazało, że gałęzie dalej były na czymś, także musiał po prostu opuścić lirę i tego, i go przepchaliśmy przez te gałęzie, no.
Dobrze, że się dało.
Wie pan, no na lirze po prostu ciężko byłoby cofnąć mu na lirze, bo to jednak zaczepiłby i mógłby ją złamać, a tu akurat chodziło o pantograf bardzo tego.
To znaczy dzisiaj na ochotnikach przychodzą do pracy, by przyszli pożegnać się.
Ci, co lubią tą robotę, przyszli.
Taka okazja zdarza się raz na 50 lat, tak? Nie, no tak. Za jakieś 20 lat będzie 105 w wycofaniu, tak?
Ja już nie będę robił w tej firmie. To nie jest zdrowe.
I mój brat będzie miał maskotki, zapomniałem o steroidzie.
Nie, dlatego mówię, z jednej strony to, że trzynastki wycofali, to właśnie mówię też ciepło przynajmniej później tego.
Ja na razie na Naruciaka i będę z Naruciaka dalej jeździł, ale już innym sprzętem.
Polowałem z kamerą na trzynastki, mam ich trochę nafilmowanych, specjalnie mówię, bo to wypadnie z tego.
No ja stwierdziłem, że porobię sobie też, że przejadę. Zdjęć ludzie robią, to se pościągam na dysk, bo to pewnie gdzieś poumieszczają. Żeby syn chociaż zobaczył, że tata czymś takim jeździł w ogóle.
Kiedyś tak.
Tak on ma teraz 5 miesięcy, zanim zacznie kapować, to trochę minie.
To trzeba już iść kolejkę mu kupić. Śmieję się, bo tak...
Bardziej zbieram na samochód.
Nie, ja się śmieję tak, bo właśnie kiedyś tego znajomego spotkałem na ulicy. Gdzieś, a tu jest taki sklep z modelami, wiesz, chcę kolejkę synowi kupić, a ile syn ma? Co? 4 miesiące. No.
No tak w tym dowcipie przedświątecznym gdzieś przeczytałem. Mamo,
Dobra, ja jestem przy placu Starynkiewicza, podobno.
Ja kiedyś miałem makietę kolejki, taką bardzo porządną zrobioną, ale zacząłem ją robić, jak miałem 15 lat, z ojcem żeśmy zaczęli robić wtedy.
Stałem się, dobra.
mojego kolegi ojciec, który jest maszynistą,
Alfa Nora, ja ją znam to. Kurde, 22 dzisiaj jeździ, machał.
cały pokój ma, całe ściany stoją po prostu w wagonach.
Nie, no myśmy mieli kolejkę w ten sposób, że po prostu na ścianie się składa, bo to było TTK 1,5 na 2,20 metra, 23 zwrotnice, można było puścić jednocześnie 6 pociągów, bo na jednym tym torze była blokada samoczynna, że dopóki pociąg nie przejechał, to nie otwierał następnemu drogi, także
Ale ile miłośników się zjechało, 6 osób w ogóle. Cała elita, powiem ci, motornicy, których prowadził trójkę nawet. Wziąłem od niego numer, on mówi, że dowodzi, jak przyjedziesz, to będziesz miał
O,
tego.
prowadzę
fajnie.
Także no, ale potem nie było gdzie to trzymać, no niestety i trzeba było to wziąć tego, wypchnąć.
piąteczkę, mówię, gwarantowaną. Wziąłem piąteczkę, kurde, przyjechać do niego dowodzi.
Sprzedałem bratu ciotecznemu, a to tu zdemolował błyskawicznie.
Mówi numer, kurwa, w porządku człowiek, powiem ci.
A teraz jak się mam zamiar w kolejkę pobawić, to Train Simulatora na komputerze.
No i też miłośnik taki 50 lat, coś.
Nie wiem, czy pan widział.
Grałem.
No.
Fajny.
Jest facet z Poznania, który robi tramwaje, między innymi trzynastki, pesy i do tego, także można pojeździć coś z tego.
O, dobra, jestem na
Dobra, jest.
I mi miejsce zajmuje.
No. Temperatura tutaj, na szczęście nie za często drzwi są tu otwierane, bo tak jak z tego to się...
Nie wychylaj się i nie wystawiaj rąk! Bo pourywa.
Najlepiej jak na tym, na Żerań. FSO. Kiedyś tam były słupy. Tam był wypadek, że ktoś się wychylał i łeb zostawił na słupie. Trzeba się teraz tam przyciskać, żeby to się zamknęło.
Przecież mam z tymi środkowymi i tak się będę mordował. Zawsze twierdziłem, że żaba powinna mieć zetki.
Co?
Żaba powinna być na zetki.
Czemu?
Szybciej by się drzwi zamykały. No ale ona miała mieć to odskokowe, uchylno-odskokowe.
Chylne. Zrobili
No i dzisiaj rano już jak wchodziłem na zakład, to widzę, że żaba stoi, więc mówię, o!
uśmiechnięta.
Moja żabka.
Ale reflektory się zmienili, bo miała przecież okrągłe. Tak początkowo jak była zrobiona jako żaba. Dlatego została żabą.
No po MG to wszystko zostało zmienione. Przewracać ludzi teraz.
Pięknie. Trasa w jedną i drugą stronę będzie.
No i teraz tak naprawdę nie wiem, co za mną jeździ, na który tor ma wjechać.
Zgaduj zgadula, tak? A pan który ma zjazd?
Nie mam pojęcia.
Nie ma w karcie wpisane? Aha, czyli jeździ się, jeździ, a potem do domu, tak?
Nie mam pojęcia, jeśli mam być szczery. To ja się właduję tutaj.
Tam jest.
I zobaczymy, czy nie nawodziłem.
Lewy tor, jedyny z którego można w każdym kierunku pojechać. Tak? Ostatni po lewej.
Technicznie. Naszego montera.
Dobra.
Stoi.